O, ziomeczki, już jestem. Wcześniej tutaj wbiłem zobaczyć, jak to wygląda, ale no ciekawie nawet. No właśnie, z Ender Dragonem się zmierzymy. Wpadłem już. Perełka, szybko typamy. Tutaj właśnie tak mnie strącił. Chamsko, nie miałem nawet jak się klepać. Naprawdę nie wziąłem. B. Ale mocnie, szybko, dobra. Nie wziąłem, dobra, sorry. Ale mam to nieskończone. Nie działa. Dobra, to tyle będzie. O Boże! O, to jakiś trishot jest. What the hell? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dobrze. Strzelam. Strzelam, strzelam. A, dobrze. Nie wiem właśnie, czy mam to brać, czy normalnie bez enchantów mam chodzić z tym wszystkim. Dobra, dostaję. Tak, szybko. Dobrze jest. Tam tutaj też strzelamy, tam też strzelamy, strzelamy, strzelamy. Dokładnie tak strzela. O, żeby było. Gdzie on jest, gdzie on jest? Tam siedzi. Dobra, walimy w niego. Może się regeneruje, ale żeby on tutaj trochę odchodził. Trochę głupio było wziąć teraz tam tego trishota. Muszę wam powiedzieć. Dobra, zeszło trochę wyżej, muszę nawet strzelić. Trochę schodzi. Ajajajaj, wybuchowy by się przydały. Pyk. Trochę dłuższy będzie ten odcinek, muszę wam powiedzieć. Skuszę się chyba dłużej biega, gdzie on siedzi. Gdzie on jest, gdzie on jest? Nie, dobra, nie widzę go. Więc jest dobrze. Trochę sporo tego nam się trafiło. Szybko tam trzeba to trafić, zdjąć, zdjąć to trzeba. Ten trishot. O, jak on dostał. Dobra, tam strzelam, strzelam. Dobra, dostał. Strzelamy w tamto, w tamto. Dobrze jest. A ja idź stąd, idź stąd. A kysz, a kysz, a kysz, a kysz. Dobra, poszedł. Ma tylko 200 HP, więc on jest dosyć słaby. Proponujcie mi jakieś Twilighta, a nie tak właśnie. A nie takie. Zobaczcie, czy to nagrywa w ogóle. Nagrywa. Jakbym chciał, to bym zrobił nowy świat jeszcze specjalnie na to. Chciałem zrobić na finał serii właśnie tego Ender Dragona, ale skoro już proponujecie, to jest trudno. Dobra. O Boże! Idź stąd, a kysz, a kysz, a kysz, a kysz, a kysz. Nie mam żadnego budulca, ani już perłę zmarnowałem. No nie zmarnowałem, bo już tutaj wbiłem. Chwila. Gdzie on jeszcze tutaj się regeneruje? O! Tak oni chwilę tym wchodzą. Tam to jest. Tam to jest. A więc dobrze, a więc dobrze. I teraz tam to trzeba tylko trafić chyba. Weź przejść. Weź przyjdź, smoczku. Okej, zdejmę to chyba. Zdjąłem, nice. On już nie ma nic chyba.
Bełtów, bełty marnuję, wiem trochę. Ale nie wiem, dlaczego one się tutaj mi odnawiają. Trochę dziwne to jest. Dobra, walić to na razie. Mam tutaj złote jabłka i koksy. Dobra, łatwo go będzie zabić. Jakieś trudniejsze mi proponujcie. Bo Smokres to jest podstawowy, ja z nim tyle razy walczyłem, więc znam go na pamięć już, jak go zabijać. No dawaj, dawaj, smoczku, dawaj. <clears throat> W ogóle mi seta jeszcze nie zeżarł. What? Ale jak walnę, to jest dobry nawet. O, nawet ładnie tak chodzi teraz. O! O, poszło. Ten trishot jest nawet głupi trochę. Nie będę już trishota walił. Bo trochę ciężko jest trafić, muszę wam powiedzieć, ale jak się trafi, to ładny damage wchodzi. Gonię go, gonię go, gonię go, gonię go. On jeszcze ma nic. Czy może się leczyć? Dobra, nawet. Trochę dziwnie tutaj jest. Ja tak nie lubię, jak jest takie czarne niebo właśnie. Ale można się z nim pobawić. Jeszcze wcześniej trochę zdedałem. Właśnie, bo przestawiłem się na survival. Chciałem zacząć tutaj, ale przestawiłem się na survival i on od razu... Ja tak otworzyłem nagranie i... What? I zdedałem. Trzeba za nim poganiać trochę. No chodź, z miecza ci walnę. Mało z miecza wstaje, więc trochę się nie opyla. Mam nagrany jeszcze, stwórzmy frakcję, jeden odcineczek z Markowym. Piszcie właśnie, piszcie tam mi podania też. Jeśli chodzi o tamto. I dzięki, że tak nie spamujecie, że chcecie to, chcecie to, chcecie to. Nawet fajnie tak jest ponagrywać. Wallsy wam się najbardziej podobają, więc też będę, więc się postaram trochę więcej ich nagrywać. A nawet plan i się słyszę do niego od poniedziałku. Ja wam nagram, kiedy co będzie. O, o, o. Fiszot.
W poniedziałku nie będziesz siadał do komputera. Dopiero usiądziesz w sobotę.
Dobra, dostał, dostał, dostał. Pyk. No kurde, co za... Patrzcie. O, i dostanie. Dostał, dostał. Oj, chyba nie wiem, czy mi się zdaje, czy prawie tą teksturę tego ogonu, bo fajnie teraz tak się przewraca. I tak on trzy dostanie. Ajajaj, dostał 3. Gdyby to coś nie latało, to by od razu to zabił. 200 tylko HP ma. O, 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 dostaje. No lipa, lipa, ziomeczki, lipa. Proponujcie mi coś trudniejszego, a nie takie podstawowe bossy. Bo tutaj tak się przygotowywuje i tak lipnie później jest. No właśnie, nie mogę brać właśnie tych bełtów z GM-a.
Okej, okej. Ja w ogóle tutaj nie trenuję przed tym, żeby wiedzieć, jak to się zabija, tylko po prostu tak na chama lecę. Jakieś bossy, różne mutanty proponujcie, jakiego mutanta zabić. Coś takiego. No ale no proszę, tylko nie proponujcie mi zjawa, co innego jeszcze. Czy naprawdę on przez to przeleciał? Dobra, walić to. Patrzcie. I coś było. Kurde, podleciał. Dostał. Dlaczego się w ogóle? A, dobra. Sorry, ziomeczki. Powinienem zacząć się to spalić, ale dobra, trudno. I tak bym dał radę przecież. No właśnie o tym mówię. Perełki sobie zdobędę trochę. Trochę perełek muszę pozdobywać. Wow, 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 wow. Właśnie, dawać mi perły, dawać mi perły. <laughs> Dawać perły, dawać perły, dawać perełki. Nie, albo nie, nie, nie. Z miecza. Z miecza, bo mam looting, tak? Mam looting. Mam. I zobaczymy, który level nam poleci. No dobrze, dobrze, dobrze. Trochę lepiej nam poleciało nawet niż z tamtego Snow Beasta. Ale i tak mało, bo to jeszcze z lootingiem 63 level. Tam jeszcze coś leży. Nie mam czym się podbudować, dobra. Czyli kob. Nie, ja mam po polsku, zapominam się trochę. Bruk. A ja mam coś z ukrytym potworem, to się nie bawię. Patrzcie, patrzcie. Nie mogę wstawić, wow! To właśnie ten death point. I wątpię, że coś tutaj zdobędę. Tutaj coś jest jeszcze. A ja sobie wezmę jajko smoka. Tak, jajko smoka, jajko smoka. O! Nie mogę go wziąć seryjnie. Oj, tam poprawili to. Dobrze, ziomeczki, no to by było na tyle. <laughs> Fajne to jest. Można tak sobie strzelić, o, tak. Ale nie, bo nie będę strzelał z trishota, mówię wam. Nie będę strzelał z trishota, bo mnie trochę denerwuje. Ale to fajnie wygląda. Tak, one tak fajnie się typają tak szybciutko. Okej. I co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. O, tam ich sporo. Aż postrzelam trochę. Zostają też. Dobra, a więc skaczemy i napis końcowy i koniec będzie. A więc dobra, ziomeczki, trzymajcie się. Narka, cześć, 67 level, to był 65 bodajże. Tam 57. A więc no, co? Trzymajcie się, ziomeczki. Trzymajcie, trzymajcie. Ja już to kończę. No i cześć, cześć.